Witam się z Wami bardzo serdecznie na moim kanale, tym razem w Book Haulu. Tak sobie spojrzałam na moje półki i stwierdziłam, że trochę się tych książek, o których jeszcze Wam nie mówiłam, uzbierało. Ten film będzie podzielony na dwie części, ponieważ teraz jestem w domu i tutaj tych książek mam kilkanaście, a w kolejnym klipie zobaczycie jeszcze kilka nowości, które mam w Krakowie. Nie przedłużając, będę po prostu sięgała po to, co mam tutaj dookoła siebie. Mam tutaj Błękitny zamek Lucy Montgomery. Jest to oczywiście autorka Ani z Zielonego Wzgórza. No i właśnie Świat Książki w tych swoich takich wydaniach ekskluzywnych, one się chyba nazywają, właśnie teraz zaczął wydawać, e, oprócz tego, że właśnie Anię w takich ładnych wydaniach, to jeszcze pozostałe książki właśnie Montgomery. I ja już się zasadzam na te, na te inne, inne powieści, bo o ile Anię kolekcjonuję sobie w innych wydaniach, to no po prostu tych pozostałych, one nie są, nie są teraz szeroko dostępne i można je dostać jedynie w jakichś starszych wydaniach, bądź właśnie w tych, więc będę stawiała na te, a na razie mam tylko Błękitny zamek. Dwie książki Jo Nesbo to są tak de facto zakupy mojej mamy, ale pokazuję Wam tutaj te książki, bo Zazdrość już czytałam i Zemstę również czytać planuję. To są zbiory opowiadań autora, który znany jest ze swojej serii kryminalnej o Harrym Hole. I to są takie leciutkie książki, myślę, że bardzo dobre na wakacje. Już moją opinię na temat Zazdrości mogliście usłyszeć w ostatnim, nie wiem czy ostatnim, ale w jednym z ostatnich vlogów czytelniczych. No i Zemsta jest właśnie gdzieś tam na podobnym formacie. Są to po prostu zbiory opowiadań około kryminalnych, gdzie właśnie te tytułowe opowiadania są opowiadaniami głównymi, takimi najdłuższymi. Mam dalej Shuggiego Baina, czyli książkę, która w ogóle dostała Bookera w roku dwa tysiące dwudziestym, a ja jednak gdzieś tam Bookerowi ufam i y, chyba nie zdarzyło się tak, żebym przeczytała książkę właśnie z powodu, że była czy nominowana, czy też dostała Bookera i żeby ta książka mi się nie spodobała. Y, To jest historia, z tego co wiem, życia chłopaka, y, który żyje y, z mamą alkoholiczką. Tyle wiem. I więcej raczej o tej książce wiedzieć nie chcę, bo chcę do niej podejść trochę tak, wiecie, z, z otwartym umysłem, żeby przekonać się, co po prostu w niej znajdę. Ale czuję gdzieś tam od niej takie, nie wiem, taką dobrą energię i wydaje mi się, że, że to będzie jedna z tych książek, która mi się spodoba. Mam tutaj dwie kolejne książki, które są książkami mojej mamy. O tych nie wiem nic. Mam tutaj Szwedzkie kalosze i Około północy. Ta książka w ogóle jest strasznie brudna, ale my kupiłyśmy te książki na takiej super, super wyprzedaży i one kosztowały dosłownie kilka złotych, więc gdzieś tam wydaje mi się, że będzie to można na spokojnie wyczyścić. No i tak jak mówię, nic nie wiem o tych książkach, ale pokazuję, bo czemu nie. Książka, której recenzja jest na kanale, ale jeszcze Wam jej w book haulu nie pokazywałam. Jest to Królestwo Ciała i Ognia, czyli drugi tom Krwi i Popiołu. No i oczywiście, jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, to odsyłam Was do recenzji. Empuzjon Olgi Tokarczuk. Tak się złożyło, że dosłownie parę tygodni przed tą aferą, która się w związku z Olgą Tokarczuk wywiązała, kupiłam jej książkę i ja do tej pory żadnej książki Olgi Tokarczuk nie czytałam. I na pewno ten Empuzjon będę czytała, ponieważ wiecie, już go kupiłam, już go mam i nie chcę robić w ten sposób, że och, teraz, teraz Olga Tokarczuk wypowiedziała się w taki, a nie inny sposób i dlatego ja tej książki, którą już mam i już ją kupiłam, nie przeczytam. Przeczytam, bo po prostu jestem jej ciekawa. Ona opowiada o pensjonacie dla osób chorych na co? Na gruźlicę chyba. Tak, tak. Jest to taki ośrodek dla chorych na gruźlicę i mają się w tym ośrodku dziać różne niepokojące rzeczy. Brzmi to bardzo ciekawie i w ogóle jak ta książka się otwiera, to ona tutaj no, bardzo mnie po prostu intryguje do przeczytania. Mamy też tutaj w środku takie zdjęcie. No więc myślę, że gdzieś tam w najbliższej przyszłości właśnie będę tę książkę czytała. Kolejna książka, którą kupiłam ze względu na to, jak jest wydana, jest to Dłoń Króla Słońca i ta książka jest śliczna. To jest chyba najładniejsza książka, jaką mam w tym momencie na mojej półce, bo nie dość, że ona ma barwione brzegi, to jeszcze mamy na tych brzegach taki śliczny wzór. I w ogóle to jest seria, więc ja już jestem podekscytowana na to, żeby mieć wszystkie te książki. No oczywiście, żeby je też przeczytać. Nadal nie wiem do końca, o czym ta książka jest, nawet po przeczytaniu tego opisu, bo on jest taki dosyć enigmatyczny, bym powiedziała.
Ale jest to fantastyka, seria fantastyczna, a ja serie fantastyczne lubię. I to jest w ogóle wydane przez Fabrykę Słów, a chyba mi się jeszcze nie zdarzyło przeczytać fantastykę z Fabryki Słów, która by mi się nie podobała. Więc myślę, że jak tylko przebrnę przez inne serie fantastyczne, w których tym mom- w tym momencie jestem w trakcie, to będę właśnie po tą Dłoń Króla Słońca sięgała. O Ani już wspominałam, a tutaj mam drugi tom, czyli Anne z Avonlea i jest to oczywiście to nowe tłumaczenie, gdzie imiona są nieprzetłumaczone i nazwy własne wszelkie są albo nieprzetłumaczone, albo przetłumaczone w sposób najbardziej zbliżony do oryginału. Pokażę Wam w ogóle dwa tomy teraz obok siebie, bo tak jak nie byłam przekonana do tej szaty graficznej tego pierwszego tomu, tak na ten moment stwierdzam, że będzie to wyglądało naprawdę bardzo fajnie już jako cała seria, bo nawet te dwie książki wyglądają obok siebie bardzo fajnie. I tutaj nie wiem do końca, czy będę po tę książkę sięgała w najbliższej przyszłości, bo powiem szczerze, że jakoś na ten moment nie mam ochoty na tą Anię. Nie wiem, może po prostu gdzieś tam za jakiś czas mi się to zmieni, ale na pewno będę te nowe tłumaczenia czytała, bo chcę właśnie tę serię w tym tłumaczeniu zrobić reready pierwszych tomów i również tę serię skończyć. Kolejna książka, czyli She Drives Me Crazy. Ja tę książkę już przeczytałam. Ją się czytało bardzo, bardzo szybko. Ona ma duże litery i w ogóle dużo miejsca na stronie, więc dosłownie były to dla mnie dwa posiedzenia i ta książka była za mną. Jest to historia dwóch dziewczyn. Mamy tutaj taką trochę historię from enemies to lovers, ponieważ one na początku się tutaj, no można powiedzieć, po prostu nie lubią, ale jednak różne tam wydarzenia sprawiają, że się do siebie zbliżają. Mamy tutaj też wątek fake dating. To akurat nie był mój ulubiony element tej książki, ale jeżeli Wy lubicie ten motyw, to, to może być właśnie coś dla Was. Jest to book haul, więc nie jest to do końca miejsce na recenzję tej książki, ale tak mówiąc super szybko, to ja jej dałam trzy gwiazdki i uważam, że to jest taka w porządku młodzieżówka do przeczytania gdzieś tam, no po prostu jeżeli macie ochotę na coś lekkiego. Dalej mam Życie Violette, czyli książkę, którą w ogóle kupiłam w Biedronce, tak jakoś zupełnie, zupełnie przez przypadek. I y, ja w ogóle nie jestem pewna, czy ta książka ma wydanie w miękkiej oprawie tak dostępne ogólnie, bo w ogóle książki w Biedronce bardzo często są trochę inaczej wydane niż, Te takie, które można dostać w księgarniach, bo wszędzie indziej ja widzę tę książkę w oprawie twardej, a powiem szczerze, że bardzo mi się jakoś to miękkie wydanie podoba. Ono też wygląda w środku bardzo ładnie i ma bardzo ładne skrzydełka. A jeżeli chodzi o, o to, o czym jest ta książka, to jest to książka francuska, jest to historia kobiety, czyli właśnie tytułowej Violette. I z tego, co wnioskuję na temat tego opisu, to będzie to taka książka, która właśnie będzie opowiadała o całym życiu tej bohaterki, nie taka, wiecie, nastawiona na akcję czy jakąś, jakieś super, super wydarzenia, ale bardziej, bardziej taka spokojna właśnie historia o życiu. Imię róży Umberto Eco już bez, bez obwoluty, bo jestem w trakcie czytania tej książki. Co prawda jestem na stronie czterdziestej, więc jeszcze Wam żadnej tutaj mojej opinii nie powiem, ale mogę się przez chwilę pozachwycać wydaniem, bo znowu mamy tutaj barwione brzegi, a ja uwielbiam barwione brzegi. Wydaje mi się, że wszyscy uwielbiają barwione brzegi. Wygląda to zawsze naprawdę bardzo wyjątkowo. A jeżeli chodzi o fabułę, to wiem tylko tyle, że mamy tutaj mnichów i mamy tutaj morderstwo. I w jakiś sposób będzie się tutaj to wszystko łączyć i dalej rozgrywać. I książka, którą kupiłam tak jakoś zupełnie bez, bez planów w antykwariacie, Każdego dnia Terezji Mory. Jest to w ogóle książka z wydawnictwa Czarnego, ale jest to powieść, bo wydaje mi się, że tak, to jest, to jest książka wydana w roku dwa tysiące szóstym. W tym momencie wydawnictwo Czarne wraca do wydawania powieści, ale generalnie przez ostatnie lata skupiało się raczej na literaturze faktu. Mamy tutaj historię człowieka, który jest nielegalnym emigrantem i czuje się taki trochę, powiedziałabym, nie na miejscu w świecie, w którym się znajduje. Tyle, tyle wnioskuję z tego opisu. Nie wiem, kiedy będę po tę książkę sięgać, bo zupełnie nie miałam jej w planach, ale po prostu mnie zaintrygowała, a kosztowała mnie jakieś pięć złotych, więc stwierdziłam, że czemu nie. Dobra, i to są wszystkie książki, które mam tutaj, więc teraz zapraszam Was do Krakowa, gdzie pokażę Wam ich więcej. Okej, jesteśmy w innej scenerii, w drugiej części book haula. Jakoś tak zdałam sobie sprawę, że mam niezbyt dużo tych książek tutaj w Krakowie, ale i tak Wam je pokażę, żeby po prostu nie zostawiać ich na jakiś tam inny film, bo pewnie bym o nich zapomniała i już nie byłyby aktualne, nie byłyby po prostu u mnie nowościami. Pierwsze, co Wam pokażę, to dwie książki Andre Acimana, czyli Call Me By Your Name w oryginale i Pięć zauroczeń, tutaj polskie tłumaczenie. Ja Pięć zauroczeń kupiłam na jakiejś tam super, super promocji wyprzedaży za pięć złotych, a że Andre Aciman to jest taki autor, którego gdzieś tam chciałabym poznać, głównie dlatego, że bardzo lubię film właśnie Tamte dni, tamte noce, czyli, czyli film na podstawie Call Me By Your Name. No to stwierdziłam, że skoro ta książka jest przede mną, kosztuje pięć złotych, no to, no to się skuszę. Jeżeli chodzi o fabułę tej książki, to mamy tutaj historię mężczyzny, który się jakoś tak żarliwie zakochuje i jest takim, nie wiem, kochliwą osobą, nie wiem, czy tak mogę, mogę, mogę o tym powiedzieć. No i właśnie mamy tutaj te tytułowe pięć zauroczeń, czyli pięć jego historii miłosnych. A drugą książkę mam w oryginale, no czyli Call Me By Your Name, zdecydowanie najpopularniejsza książka tego autora. Właśnie na jej podstawie powstał film, który właśnie bardzo lubię. Myślę, że jest to jeden z moich ulubionych w ogóle filmów, jakie kiedykolwiek widziałam. I ja dostałam tę książkę na urodziny. Już tak dobrych kilka lat mówię i sobie, i wszystkim dookoła mnie, że chciałabym sobie tę książkę kupić i chciałabym ją przeczytać. Jakoś tak się złożyło, że cały czas jakoś się mijałyśmy z tą książką. No i wreszcie moje przyjaciółki stwierdziły chyba, że to już czas, to już czas, żebym ja po prostu to Call Me By Your Name przeczytała. I jak już wiecie, jak już ona jest na mojej półce, to już jestem zdecydowanie krok bliżej do, do przeczytania. Mam tutaj też w ogóle bardzo randomowo kupione w antykwariacie zbiór takich anegdotek Juliana Tuwima. Nazywa się to Cicer cum Caule, czyli groch z kapustą. No i właśnie są to jakieś takie, wiecie, anegdotki, śmieszne historyjki, kawały autorstwa właśnie, tak jak już mówiłam, Juliana Tuwima. A że ja Juliana Tuwima bardzo lubię i tak wiecie, otworzyłam sobie po prostu tę książkę w tym antykwariacie i przeczytałam dosłownie kilka z tych tam tych, tych anegdotek i stwierdziłam, że może być to ciekawe doświadczenie. No i wzięłam, i wzięłam. Prawdopodobnie będę sobie to tak podczytywać, bo raczej to nie jest coś, do czego usiądę i przeczytam całość, ale myślę, że może być to nawet momentami zabawne. I na koniec mam Wam do pokazania jeszcze komiksy. Mam tutaj Kapitan Ameryka kontra Red Skull. To mi się wydaje, że mogliście już widzieć w poprzednim book haulu, ale nie jestem przekonana. Natomiast na pewno nowością u mnie jest Thor kontra Loki. I to są te komiksy z serii, jak ona się nazywa? Wielkie Pojedynki. Można tę serię dostać w Carrefourze i tam też ja właśnie te dwa moje komiksy kupiłam.
W środku mamy po prostu zbiór różnych komiksów z danym superbohaterem i są to w większości komiksy starsze. Chociaż tutaj jak tak przejrzałam tego, tego Thora, to mamy tutaj w ogóle jakieś tam komiksy już z dwa tysiące dziewiątego roku, więc już całkiem, całkiem, całkiem współcześnie. Ja, jak wiecie lub nie, lubię, lubię Marvela i lubię też komiksy, a no jednak komiksy to nie jest najtańsza, najtańsza rzecz, to nie, wiecie, czytanie komiksów to nie jest najtańsze hobby. Jednak książki takie tradycyjne dużo częściej można spotkać na promocji, czy, czy tam jakoś okazyjnie. No a te komiksy w tym Carrefourze są dosyć tanie, bo one chyba kosztują po dwadzieścia złotych, czy nawet, nawet mi się wydaje, że może być to taniej. Więc jest to, myślę, całkiem dobra okazja, jeżeli właśnie chcecie sobie spróbować i poznać kilka tych historii, zobaczyć, z czym to się je i, i czy te komiksy superbohaterskie to w ogóle jest coś dla Was. I kupiłam sobie jeszcze taki oto komiks, Hasib i Królowa Węży. Jest to komiks na podstawie jednej z opowieści z baśni Tysiąca i Jednej Nocy. I on totalnie trafił w moje ręce przypadkowo, bo też kupowałam go na wyprzedaży i po prostu spojrzałam sobie tutaj do środka i stwierdziłam, że te ilustracje wyglądają naprawdę bardzo interesująco, plus też no, właśnie Tysiąca i Jednej Nocy to gdzieś tam klimaty arabskie, które gdzieś tam gdzieś tam mnie interesują, plus ten komiks był bardzo tani, <laughs> bo tutaj cena okładkowa to jest siedemdziesiąt złotych, a ja zapłaciłam za niego jakieś kilkanaście, więc nie mogłam tej okazji przepuścić, nie mogłam się powstrzymać i wzięłam. Dobrze, i to jest wszystko w tym filmie. Oczywiście bardzo zachęcam Was do komentowania. Możecie mi napisać, jakie były Wasze ostatnie książkowe zakupy, a na ten moment ja się już z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!